Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest sobota. Jedziemy znowu do Dartmoor. Tym razem jedziemy do Cod Woods. Nie do końca wiem, gdzie to jest. Byliśmy chyba z całkowicie innej strony. Tam jest chyba Drogo Castle w tamtych rejonach. Ale znaleźliśmy jakiś fajny spacer po lesie, który ma, zobaczcie, tutaj 5,4 km długości, 206 metrów nachylenia, więc nie jest źle. Powinno być fajnie, pochodzimy sobie troszkę, zrobimy spacerek. Podejrzewam, że takim wolnym tempem wzdłuż rzeki to nam to z 2 godziny zejdzie, albo może trochę lepiej.
Pies niestety oblał totalnie egzamin pod hasłem jak się nie ekscytować przed wyjściem na spacer, bo jednak ona widzi auto i to jest już dla niej za dużo, nie może się uspokoić. No także niestety niedostateczny mój.
No dobra, więc tak, dojechaliśmy.
Cześć, jesteśmy na miejscu.
Użyłem dzisiaj aplikacji AllTrails i znaleźliśmy sobie taki spacer właśnie tutaj w lesie. Miał być w Cod Wood, ale się okazało, że Cod Wood ma parking zajęty i musieliśmy stanąć gdzieś obok, które obok drugi parking się okazało, że też jest na naszej trasie. Więc nie ma problemu. Las przed nami. Zaraz zobaczymy. Jeszcze tu nie byliśmy chyba w tych rejonach, nie?
No właśnie chyba nie, chyba że z innej strony.
Nie. Z innej strony, tam gdzieś dalej jest Drogo Castle i tam byliśmy na pewno.
Tak, i Fingal Glen.
I będzie Finger Glen.
A to jesteśmy teraz w Fingal Wood.
Także to prawdopodobnie się łączą te lokalizacje gdzieś tu obok siebie. Zobaczymy. No ale spacerek ma być po lesie. Jak możecie zobaczyć, mała już szaleje. O, tak mnie wkurzyła w drodze. Molly nie zdała testu zachowania w aucie, a ja myślałem, że ją po prostu wysadzę.
Oblała, totalnie oblała dzisiaj.
Wiecie, jakie są dewońskie drogi? To jak nie wiecie, to ja wam powiem. Dewońskie drogi są takie, że trzeba składać lusterka, żeby się na nich zmieścić. No i w takim sobie jedziesz taką dróżką bardzo fajnie i nagle wyjeżdża auto z naprzeciwka, które naszym małym autkiem trzeba się gdzieś odsunąć, żeby je przepuścić, albo ktoś się musi odsunąć. W każdym bądź razie jest ciasno. No i wtedy Molly zaczyna swój koncert wycia, piszczenia i wszystkich innych odgłosów, żeby tylko mi poprawić komfort wciskania się w jakąś dziurę w krzakach autem, które waży 2 tony 300, nie? Także po prostu super. No. Mam nadzieję, że teraz się wybiega i w drodze z powrotnej będzie trochę lepiej, bo jak nie, to ją po prostu uszczelę. Może ktoś chce psa? Oddamy psa w dobre ręce.
Nie, nie, mój nie jest na wydanie.
O. No nic. Zobaczymy. Idziemy dalej. Zaraz wam troszkę pokażę wam, jaki las tutaj fajny jest. Proszę, dowód, dowód. Magda na spacerze, telefon wyciągnięty i SMS-y, i maile, i w ogóle wszystko. I ojejku, jak się cieszę, jak fajnie, że jestem na łonie natury, bo wszystkie maile i SMS-y się stąd pisze dużo lepiej.
Co?
Słuchajcie, miałem nadzieję, że będzie dzisiaj jakiś super ekscytujący vlog, ale jesteśmy w lesie. <laughs> Magda już macha białą chusteczką. Także co może być ciekawego w lesie?
Poddaję się.
Magda się poddaje, a tam jest ta ścieżka, już widać. Także w lesie będą drzewa. Pokażemy wam dzisiaj drzewa. I o, ścieżka zamknięta. Co jest z tymi, że te wszystkie ścieżki są pozamykane? Kurde, no.
Idziemy i tak?
Idziemy chyba i tak. Nikt się przecież nie domyśli, że akurat tędy wchodziliśmy.
Marcin, tu jest nawet kamera CCTV zainstalowana, przynajmniej jest ostrzeżenie, że ten...
To jesteśmy tu.
Molly, wyjdź, bo dostaniesz mandat. Jak ktoś tutaj przejdzie pomiędzy 1 marca a 1 kwietnia, to popełnia przestępstwo. Według Wildlife and Countryside Act 1981 rok.
No.
I że są tutaj kamery. I w razie czego cię złapią.
Nowoczesne lasy. <laughs> Molly, chodź! Ty kryminalistko, ty.
Coś takiego.
Zobaczcie, co znaleźliśmy. Karmnik podłączony do prądu. Tutaj puszka. Nie mamy pojęcia, co to jest.
Co jest? Czemu tam się...
Nie wiem, może to są te kamery. Coś tu się dzieje. Ale to jest w wodzie, tak? Tam, Molly, nie wchodź tam. Patrz, tam jest jakaś siatka. Jest tam, a tam leży jakaś kratka taka w wodzie. Czyli coś to mierzy, nie wiem co. O, tam jest nadajnik. Można zobaczyć, o tu. Swoją drogą zobaczcie, jak tu jest ładnie. Doszliśmy do wniosku, że to była klatka w wodzie, która wytwarzała prąd do skrzynki, która potrzebowała prądu, żeby zrobić nie wiadomo co. Tak.
Monitoring wiewiórek na przykład.
O. Także może jest tu jakiś leśniczy albo ktoś, kto się zna na takich rzeczach i wie, po co takie klatki. Znaleźliśmy dwie, miały swoje numery, miały też anteny, więc no coś tam na pewno wysyłały. No i klatki leżały w wodzie. Innego podłączenia prądu nie było nigdzie.
Nie. To było dużo tych kabli i przełączników.
Tak. No i to był taki mały strumyk, więc jest szansa, że to rzeczywiście po prostu tworzyło wodę w jakimś stopniu, prąd w jakimś stopniu tworzyło.
To była mini elektrownia?
Nie wiem. O!
O, chodź. Tam jest jakiś...
Tam jest coś.
Tam jest coś.
Co jest?
Znalazłam wyjaśnienie, co to za budki.
No i co to za budki?
To jest monitoring, projekt jakiś taki, który sprawdza, jak się odradza na środowisko naturalne i zwierzęta mieszkające w lesie po tym, jak kilka lat temu wycięto lasy, zainfekowane drzewa.
Mhm.
I założono takie budki i tunele, które po prostu monitorują zwierzęta leśne i sprawdzają, czy jakby to się wszystko odradza.
No i super.
No i więcej informacji na Facebooku albo na stronie internetowej. <laughs>
A jak jest u Was z bukowaniem wycieczek? Ciekawy jestem, czy wyście coś pobukowali, bo my, jak się tylko kończy lockdown, to jedziemy najpierw do Devon, potem do Cornwall, już chyba nawet o tym wspominałem. A kiedy? W auguście, jaki to jest august? A w sierpniu jedziemy na Snowdonie. <laughs> Będziemy znowu wchodzić na górę Snowdon. Byliśmy już na niej raz, ale był taki widok, może Wam pokażę zdjęcie gdzieś tutaj albo filmik jakiś, że nie było nic widać. Ja wziąłem drona ze sobą, tachałem go na samą górę, przez cały czas nie udało się nim polecieć, nie dość, że ludzie krzywo patrzyli, to jeszcze była taka mgła, że po prostu nie było nic widać i dron nawet nie łapał zasięgu.
Czy nie miałem drona? Nie, miałem drona chyba. Jeszcze wtedy tego małego drona miałem. No. A jak wchodząc na górę jeszcze wybraliśmy sobie trasę taką, że była taka dość ciężka, więc wchodząc na górę w ogóle widoków po prostu zero. Wąska ścieżka, mgła z dwóch stron i nic. Także jedziemy w auguście.
W sierpniu.
W sierpniu jedziemy na Snowdonie. Słuchajcie, jem ciastka. Taka nowość od kilku miesięcy. Jak już słyszeliście, byłem na keto od stycznia. Schudłem 8 kilo. No i ła! Ugryzłem się w wargę. Ale jeszcze <laughs> zakrwawię cały ekran. Także słuchajcie, schudłem 8 kilo i koniec. I przestałem chudnąć. I także stwierdziłem, że starczy mi na chwilę obecną. Organizm się za bardzo przyzwyczaił. Ja tęsknię za normalnym jedzeniem, za ciastkami, więc chwila przerwy od keto. Na zdrowie. Powiem Wam, że chyba długo nie byliśmy na żadnych spacerach takich długich i kwarantanna daje się we znaki, bo idziemy dopiero niecałe 2 kilometry, <laughs> a idzie się i idzie, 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 idzie. A gdzie te czasy, jak się chodziło po 10 i nie narzekaliśmy. W sumie teraz też nie narzekamy, ale jednak się człowiek odzwyczaił. Gdzie znamy?
Znamy Fingle i Steps Bridge.
Tak?
Tak, tam jest pub, został zamknięty i fajny taki mostek kamienny. Idziemy dalej.
To jest, jakbyście chcieli nas znaleźć, to jesteśmy tu. Co masz?
Jaka ładna szyszeczka mała.
Elegancko. Słuchajcie, taka ciekawostka. Jest sobota, pogoda jest ładna. A my idziemy już prawie 4 km i nie spotkaliśmy ani jednej osoby na naszym szlaku. Kabel BT tu mają, czyli jest duża szansa, że mają lepszy internet od nas.
<laughs> Na pewno.
<laughs>
<laughs> O co nie trudno, bo Marcin ostatnio nam, co mamy, Virgin?
Virgin mamy 100 mega Virgin i jak mierzymy, to się rzadko kiedy wchodzi powyżej dychy, a zazwyczaj jest koło tak 5-3 mega.
No. To mega. O, to już naprawdę. Mhm.
Także internet super. Polecam, polecam, na pewno bierzcie wszyscy. Na plaży słońce praży. Zobaczcie, ktoś zostawił wiaderko różowe.
Jakieś dzieciaki robiły domki z piasku. To wszystko od tamtego domu, prywatna plaża. Wszystko na nie, nic nie wolno. Zobaczcie, niech psy się nie kąpią. Tak. A więc spacer jest całkiem spoko, ale nic się w nim nie dzieje. Są drzewa, jest las, jest woda, jest rzeczka i po prostu cały czas się ciągnie to samo. Jest ładnie, ale dupy nie urywa. Nie? Chociaż może i dupę urywa, no ale... Dobra, kupra nie urywa.
<laughs> To jest taki relaksujący spacerek, żeby sobie odpocząć i pomedytować może, co?
No i coś czuję, że zaraz mi się oberwie, bo jest stromo. Stromo w jedną stronę, stromo w drugą stronę. Tak działają skróty. Bo ogólnie powinniśmy iść jeszcze tam daleko, ale by wyszło kilka następnych kilometrów, a nie mamy na to czasu, siły i ochoty. A ogólnie to przez tego, kto zrobił ten szlak przed nami, bo na tej aplikacji ktoś to po prostu przeszedł i sobie zaznaczył, że szedł taką trasą i my po prostu stwierdziliśmy, że przejdziemy tą samą. Ale było napisane, że tam jest pod górę, jednak kreska na mapie nie wyraża tego nachylenia i ziewającej Magdy na stoku. Jak tam, pani Magdo?
Nie żyję.
Chcesz się podzielić z milionami słuchaczy?
Nie chodźcie po lasach.
Ale przesłanie. Jak można? Jakby tu milion ludzi nas followowało, co będzie już niedługo, to takie przesłanie, no niedobrze, to się później w telewizji trzeba tłumaczyć z tego, że sławna youtuberka No, promuję niechodzenie po lasach. No dobra.
No dobra, po spacerku.
Po spacerku przeszliśmy ile? 6 km. Właśnie muszę zegarek wyłączyć.
No właśnie, ile?
6,40.
O.
6,40 km przeszliśmy. Trochę się zmęczyliśmy.
No tak, to podejście było takie dosyć intensywne, ale fajny spacer.
Fajny spacer. Spokojny. Jak widzieliście na filmie, nic się nie działo. <laughs> Także
Jeżeli jeszcze z nami jesteście <laughs> do końca.
uwierzcie nam, że kiedyś będzie lepiej.
<laughs>
No dobra, to do zobaczenia w następnym vlogu, następnym razem. Tak?
Tak, cześć!
Nara. Słuchajcie, mieliśmy już zakończyć dzień, ale stwierdziliśmy, że może zrobimy sobie ognisko jeszcze w domu. Tort urodzinowy jeszcze z wczoraj jest, więc jeszcze na chwilę usiądziemy. Właśnie wczoraj zakończyłem keto. Jestem na innej diecie, która jest dzisiaj nieważna, dzień przejściowy, więc tak można żyć. Teraz powiem. Na zdrowie.